Filmów z Licz na palcach chemia nie było w miarę dawno. Ale już wracamy. Zapraszam. Nie będę tłumaczył tego, co już wytłumaczyłem. Teraz wam się gdzieś na ekranie powinna pojawić karta i w tej karcie znajdziecie playlistę. I ta playlista to jest właśnie Licz na palcach chemia i tam macie wszystkie filmy, które nagrałem właśnie dla serii Licz na palcach chemia. I na przykład nie będę tłumaczył, czym jest konfiguracja elektronowa, dlaczego na przykład przyjmują elektrony, jakie są rodzaje wiązań, tam to wszystko macie. Weźmy sobie na przykład taki węgiel, który w konfiguracji ma 4 sparowane elektrony po dwie pary i ma 2 wolne elektrony. Czy to oznacza, że on tworzy tylko dwa możliwe wiązania? No bo wiecie, żeby powstało wiązanie, to musi być przynajmniej jeden wolny elektron. A właściwie musi być jeden wolny elektron, bo nie może być więcej wolnych elektronów, ale rozumiecie? I z tego by wychodziło, że węgiel jest w stanie stworzyć tylko dwa wiązania. Jednakże związek, w którym węgiel tworzy dwa wiązania, no nie istnieje. Węgiel zawsze tworzy cztery wiązania. Co wydaje się być fizycznie niemożliwe, ponieważ może utworzyć tylko dwa wiązania, a tworzy cztery. Co tam zaszło? Węgiel, który ma właśnie dwa sparowane elektrony, dwa sparowane elektrony, no i dwa niesparowane elektrony. Tak jakby ten elektron przerzuca sobie i w ten sposób ma cztery niesparowane elektrony. Może utworzyć cztery wiązania. Takie coś nazywa się promocją elektronową.
Pierwiastek w stanie wzbudzonym oznaczamy taką gwiazdką.
Wydaje mi się to być jak na razie takie w miarę zrozumiałe, czyli że mamy jakiś stan podstawowy, następuje promocja elektronowa, elektron sobie przeskakuje na kolejny orbital i w ten sposób tak jakby mamy stan wzbudzony. I w tym stanie wzbudzonym, tak jakby kiedy następuje ten przeskok pomiędzy orbitalami, to orbitale się tak jakby mieszają, zlewają, tworząc taki jakby jeden wielki. No, jeżeli nie wiecie, co to jest orbital, to może wam się wydaje, że one są wymieszane, to są po prostu przestrzenie, w których znajdują się elektrony, czyli że to nie jest nic fizycznego. Tylko po prostu taka przestrzeń i tak jakby ta przestrzeń zmienia swój kształt. I się pojawia taka, a zresztą za chwilę sobie omówimy konkretne rodzaje hybrydyzacji. Hybrydyzacja sp3, tak zwana tetragonalna. Jak już opisywałem, przykładem tego jest węgiel, który właśnie ma takie dwa sparowane w powłoce kowalencyjnej, dwa niesparowane na powłoce kowalencyjnej i tak wygląda jego powłoka kowalencyjna, bo to tylko powłoka kowalencyjna bierze udział w powstawaniu wiązań. Dlatego to w ogóle nie jest brane pod uwagę. No i tak, i jak mamy takie coś, to mamy jeden orbital S i po dwa orbitale P. Orbital S ma dwa elektrony, orbitale P mają tylko po jednym.
Potem następuje promocja elektronowa i węgiel przechodzi w stan wzbudzony. I wtedy tak jakby orbital S ma jeden elektron, ponieważ oddał, i każdy z orbitali P ma również po jednym elektronie. No i wtedy tworzy nam się takie coś. I to coś następnie zlewa się w tak jakby jeden większy orbital, dając cztery orbitale sp3, które układają się w taki kształt. Tu mamy atom, a tu są te orbitale. I to jest taki trójwymiarowy kształt i pomiędzy tymi dwoma końcami jest 109 stopni oraz 28 minut. Hybrydyzacja sp2, tak zwana trygonalna. Przykładem może być atom boru, który ma 5 elektronów i na powłoce kowalencyjnej ma on dwa sparowane elektrony i jeden niesparowany elektron. Tak to mniej więcej wygląda. Mamy jeden orbital S i ten orbital S ma dwa elektrony i orbital P ma tylko jeden elektron. Następnie następuje promocja elektronowa i tak jakby dochodzi nam dodatkowy orbital P, ponieważ to było puste i no, zajmuje miejsce, wiadomo. Nadal on ma 5 atomów, tylko po prostu jest wzbudzony i ma teraz, może utworzyć aż 3 wiązania. No i tu jest jeden elektron, tu jest jeden elektron i tu jest jeden elektron. I to wszystko zlewa się tak jakby w... No, hybrydyzacja zachodzi, czyli tak jakby zlanie się tych orbitali w taki jeden większy orbital. A właściwie w trzy orbitale sp2. Tak to też można zapisać. I one tworzą taki kształt, to jest kształt dwuwymiarowy, to jest taki trójkąt. Tu mamy jeden orbital, tu mamy drugi orbital i tu mamy trzeci orbital. I pomiędzy nimi jest kąt 120 stopni. I na sam koniec hybrydyzacja sp, tak zwana dygonalna. Polega ona na tym, że no, weźmiemy sobie dla przykładu beryl. Beryl ma na powłoce kowalencyjnej tylko i wyłącznie dwa elektrony, które akurat są sparowane. Jest to po prostu jeden orbital S, który ma dwa elektrony. Jednakże on, żeby utworzyć w ogóle jakieś wiązanie, no to musi przerzucić sobie, zrobić promocję elektronową i przerzuca sobie to na orbital P. I w ten sposób dochodzi nam tutaj po prostu orbital P. I wtedy orbital S ma jeden elektron oraz orbital P ma jeden elektron. I te orbitale po prostu się zlewają, dając dwa orbitale sp, które układają się następnie. Jeżeli tu mamy atom, to one się układają w taki sposób i one są po prostu pod kątem 180 stopni.
Jeszcze może być hybrydyzacja, w której skład wchodzą orbitale D. I wtedy tak jakby mamy orbitale S, orbitale P oraz orbitale D sparowane tak jakby.
Ale nie będę tego omawiał w tym odcinku. Tak na szybko wam to wytłumaczę. Chodzi głównie o to, że zachodzi to samo. Jest promocja elektronowa, tylko że zamiast jednego elektronu mogą przejść na przykład dwa elektrony albo trzy elektrony na ten orbital D. A więc no po prostu jest to trochę bardziej skomplikowane, ale mechanizm jest ten sam. Widzimy się kiedy indziej. Cześć!